Teraz zagadnienie z ziemniakami. Po prostu nieregularnie nakłuwam je. One nie są obierane. Bez problemu możemy je zjeść z tą skórką. Ja bym wręcz mniej doszukiwał się walorów. No dobra. I jedziemy znowu ten sam towar. Olej. <coughs> Wow. Ten pieprz się unosi. Dobra. Mamy olej. Mamy ziemniaczki. Pyk. No dobra. I to sobie zaczeka, aż rozpali nam się wszystko. Tutaj było mniej więcej 3/4 komina. I zaczynamy od ziemniaczków. Troszkę je spiekę i potem dookoła temperatura pośrednia. I analogicznie będzie z polędwiczką.